Hej, witajcie! Dzisiaj chciałam Wam pokazać prosty sposób na zrobienie szkicownika, ale będzie on na tyle uniwersalny, że tak samo można zrobić zeszyt, kalendarz, planer, organizer, pamiętnik czy co tam chcecie. Więc co będzie potrzebne? Na pewno wkład. Ja mam tutaj dwa bloki A pięć białego i brązowego papieru. Jeśli chcecie zrobić zeszyt, to możecie pozbierać kartki ze starych, niedokończonych zeszytów, bo wiadomo, że czasem takie zostają. Moje bloki mają po pięćdziesiąt kartek, o gramaturze osiemdziesiąt. Kosztowały ten dwa trzydzieści, a ten około trzech złotych. Kolejną potrzebną rzeczą, e, będzie coś, co nam te kartki złączy. Ja lubię wszelkie koło zeszyty, więc wybrałam grzbiet do bindowania. Są dostępne w różnych rozmiarach, kolorach i rodzajach. Na przykład takie plastikowe, którymi binduje się w punktach ksero. Tutaj mam taki w kształcie litery C. Nakłada się na niego kartki i zaciska do takiego kółeczka. Ten jest o średnicy jeden przecinek dziewięć centymetra, czyli na sto kartek powinno wystarczyć. Dalej są takie sprężynki, ale są bardziej kłopotliwe, bo potrzebna jest większa ilość dziurek i tą spiralkę trzeba wkręcać dziurka po dziurce. Ostatnim potrzebnym elementem jest okładka i tu macie całkowitą dowolność. Ważne, żeby było, mm, było to coś sztywnego, więc jeśli chcecie użyć, y, jakiegoś wydrukowanego rysunku, czy czegoś, co sami narysowaliście, albo ozdobnego papieru do scrapbookingu, to warto go zalaminować. Wtedy nie to, że będzie odpar-, odporny na jakieś zabrudzenia, a to dodatkowo będzie sztywniejszy. Tutaj na przykład jest, e, planer, organizer zrobiony przeze mnie. I tutaj okładka jest ze zwykłej torebki na prezent, do której dokleiłam czarny papier i razem zaniosłam do zalaminowania. Tutaj nawet widać, e, zgięcie, mm, to jak się składa torebkę, e, które zakleiłam taśmą, żeby nie rzucało się to jakoś mocno w oczy.
I jak znajdę, to wrzucę Wam zdjęcie, że to faktycznie była torebka na prezent. Ale jeśli chcecie użyć czegoś, co jest od razu sztywne, to mam tu matę stołową, taką kuchenną, kupioną w Biedronce. One tam są co jakiś czas za jakieś dwa trzy złote. Z jednej strony jest chropowata, a z drugiej gładka. I to właśnie jej użyję na okładkę. No to zaczynamy. Najpierw wyrywam kartki z bloku, nie muszę ich wyrywać każdej oddzielnie. Dzięki temu, jak będę je dziurkować, to nie będą się jeszcze rozjeżdżać. Tutaj znalazłam starą okładkę z zeszytu, taką sztywniejszą. Posłuży mi ona za szablon, żebym wiedziała, w których miejscach mam robić dziurki. Więc przykładam go sobie do kartek, w zależności od tego, ile wasz dziurkacz może naraz przedziurkować. I dodatkowo spinam je, żeby mi się nie ruszały. Zdejmuję też z dziurkacza pokrywkę, żeby lepiej widzieć, w którym miejscu robię dziurki. Następnie rozdzielam dokładnie kartki i pozbywam się resztek kleju z nich.
Teraz okładka. Wycinam odpowiedni rozmiar, powinna być nieco szersza niż kartka. Teraz nakładam kartki na grzbiet, zaczynając od tych, które będą na końcu, do tych, które będą na początku. Na końcu zakładam dopiero okładkę, przednią i tylną. Dzięki temu ta tylna zakryje mi złączenie grzbietu. I teraz zaciskam grzbiet. Następnie biorę kombinerki i wyginam niepotrzebny drucik, aż się złamie. I tak wygląda skończony szkicownik, ale można dodać do niego parę ulepszeń, takich jak na przykład zakładka. Wycinam odpowiednią wielkość, trochę większą niż kartka, bo chcę, żeby wystawała. Następnie dziurkuję i nacinam dziurki, dzięki czemu mogę ją łatwo wyjmować i przekładać w inne miejsce.
Innym udoskonaleniem może być na przykład gumka trzymająca kartki, taka jak tutaj. Wystarczy naciąć w dwóch miejscach tylną okładkę, przełożyć przez nie gumkę, zmierzyć, ile potrzebno jest jej, aby ściśle oplatała zeszyt, a następnie zszyć od środka. Niestety nie mam teraz na tyle wąskiej gumki, żeby pasowała do tego szkicownika. Ta ma półtora centymetra szerokości i wygląda zbyt przytłaczająco na formacie A pięć. To też jest niby w formacie A pięć, ale jest też szersza o wystające zakładki, dlatego nie wygląda to aż tak źle. W ogóle jeśli chcecie, żebym Wam nagrała coś o moich starych kalendarzach, które służyły mi kiedyś za szkicowniki i są w nich na przykład moje początki rysowania mangi, takie dość pokraczne, albo coś o planerach. W tym roku zaczęłam prowadzić bullet journal, który jest najłatwiejszą formą prowadzenia kalendarza planera, ponieważ potrzebny jest do tego tylko zeszyt, długopis i własna kreatywność. Więc piszcie i łapkujcie, jeśli chcecie coś takiego. Ja się żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
Paradise, I'm addicted, you don't, you don't know, no, no, you some, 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 just voice, voice, paradise, I'm addicted to you, don't you know that you're.